Dawaj, dawaj, nagrywaj, nagrywaj!
Ile gotoń!
Yeah!
Ile gotoń!
Jezu, kurwa, ketchup!
Ej, jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie było widać.
No, no, jedziesz, jedziesz.
Jeszcze raz, bo tak...
Ty czarny chuju to był! Wypierdalaj!
To łagodny masz!
To łagodny, ej.
Ej, łagodny!
Łagodny masz, ej!
Łukasz, masz kurwa, łagodnego nie piłeś.
Łagodny!
Ej.
Jo, ej, spokój, spokój.
Teraz będzie żygał.
Łukasz, nie żygaj. Masz łagodny.
Luz, panowie!
Masz łagodny, ej, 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 masz jedynkę.
Pan.
Łagodny, kolego.
Pytacie Felka, jak
Przepij to i weź łagodny. Przepij, przepij na razie. Łagodny, zielony.
Łagodny, ej, zielony. Łagodny jest.
Kurwa.
Okej, lepszy już nie będzie.
Ej, ale... Y, muszę bliżej ognia, bo nie, bo nie widać. O, tutaj, tutaj, no.
Bliżej? Kurwa, nie tak blisko.
Nie za blisko.
Kurwa, spole ci debilu, pojebało cię?
O, tyle. No dawaj teraz.
No dajesz, dajesz.
Pojebało cię?
Nie!
Kurwa.
Dajesz!
Koksem!
Ej, nie tykaj kurwa tu na nas, tylko...
Kok!
Paweł Jumper.
Kok!
O, wiem.
No, jedziesz.
No! <laughs> O kurwa! Yeah!
Masz chusteczkę. Jaki? Ej.
Żeby nie było, że się zmarnowało.
Dobra, to masz to.
Yeah! Ale
No przecież. A mnie niego.
kurwa, mój idol to jest.
Wyjemy w fajerwerki w powietrze!
Łukasz! Musztardy jeszcze zajebiście dużo zostało. Ale dobra jest, patrz. Żółta kurwa zajebista.
Ty, ty żołądka, ty ja nie wiem.
No dawaj, nie wy, nie wypierdalaj, tylko pij.
Leci, leci.
Yeah!
Ja. Ale zepsułeś chuja.
Dobra, to to.
Łap tam!